Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam do kolejnego testu dla ludzi kochających muzykę. Test ważny, być może nie dostrzegany tak mocno, jak być to powinno. Telewizor pośrodku frontów. Czy to dobre rozwiązanie dla audio, czy nie? Czy wpływa jakoś na melodyjność, czy wpływa jakoś na dźwięk z frontów, czy nie? Czy odsłuch stereo ma jakiekolwiek konotacje z taką taflą telewizora pomiędzy głośnikami? Zapraszam chwilę na odsłuch tego samego utworu z telewizorem po środku i za chwilkę bez niego. Serdecznie zapraszam. I zaczynamy odsłuch bez telewizora. Zachęcam do subskrypcji, jeśli słyszycie lub nie jakieś różnice, proszę o komentarze.